Wspomnienia księdza Leona Bemke. Mój pobyt i praca w Gdańsku. Do Gdańska przybyłem we wrześniu 1934 roku. Początkowo zamieszkiwałem w domu Pallotynów niemieckich przy Alei Zwycięstwa, dawna Halbe Alle. Dom ten razem z kościołem zarekwirowali hitlerowcy po zajęciu Gdańska, a Pallotynom niemieckim oddali polski kościół Chrystusa Króla w Gdańsku. Dziś dom ten należy do Akademii Medycznej w Gdańsku. W ogrodzie dawnej posiadłości Pallotynów niemieckich osiedlili się po wojnie Pallotyni prowincji polskiej. Znajduje się tam kaplica pod wezwaniem Matki Boskiej Częstochowskiej. Pallotyni niemieccy rozwinęli w Gdańsku przed wojną na szeroką skalę pracę duszpasterską. Między innymi rekolekcje, dni skupienia, zebrania ruchu szensztackiego itd. Ponieważ przychodziło tam wielu Polaków z prośbą, aby w domu przy Halbe Alle był polski spowiednik. Od początku nosiłem się z myślą założenia w Gdańsku placówki polskich księży Pallotynów.